W dzisiejszym odcinku.
Dam ci na Renie, jebać Renie, jebać Renie szmatę, będzie ko... Ej, z P T kiedy idziesz na policję? To jeba. Ci w Renie, może cię wjeżdżają ją tą szmatę. Pamiętaj o tym.
Imponujące.
Ostatni raz.
Zawsze jak odpalam streama, jestem zrajdowany. Zawsze. Dobra, chwila prawdy. Mam rajda czy nie? Dobra, chyba nie. Witam w moim domku. Zapraszam. Zrobię wam tour po domku. Tu mam lucik taki, taki. Tyle mi się udało zbierać w sześć dni napierdalania. Tu, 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 tu taki lucik mam. Teraz tak, tu mam moje skarby. Pyk. Tu mam takie lepsze itemaski. Tu takie lepsze komponenty. Tu jakieś lepsze bronie. Tu mam taki secior. O kurde, a tu co się dzieje? Kawałek baski mi się rozpadł. E, no i tak wygląda mój domek. Mam trzy eksternale. E, kilka kamiennych po bokach. Tutaj mam sklepik. Tu mam autoturety pochowane za siatkami z lampek świątecznych, żeby ich nie było widać. Mam jeden turecik, drugi turecik, trzeci turecik, czwarty turecik tutaj. Tu mam taki turecik, który patrzy mi na okna i to jest wszystko, co mam. No, mamy workbencha trzy, workbencha dwa, mamy automatyczną przepalarkę yy, yy, drewna. Strzela, Michał, no. Tutaj mam y, automatyczną przepalarkę metalu. No i mamy jeszcze jednego kałaszka na dachu, gdzie no mamy po prostu kałacha, no. Mój plan na tego wipe'a jest dość prosty. Wszystko mam wymaksowane. Mój wipe obecnie polega na tym, że roamuję sobie wokół bazy. Jak ktoś mnie zabije, to wchodzę na dach i go zabijam. Tak to poluję na pociągi, które jeżdżą na torach. Pociągi, co tu jeżdżą, poluję na nie z wyrzutnią rakiet. No i na potkach sobie farmię surowce wokół. No i w sumie to tyle. No k***a, nie wiem, dlaczego turety nie strzelają do tych pierdolonych wilków, no. No i co, to sobie otwieram te okna. E, no i tu mam turetkę. A, która... A, ty, ona nie ma broni. O, Mój autoturet z tłumikiem zabił full seta, ale nie wiem, czy go zlutuję, nie wiem, czy bariery nie muszę sobie pierdolnąć.
<laughs> Mamy już bolcika. <laughs> Bolcik z kałachem.
Czy to prawda, że rekrutujesz moderatorów, bo przeszkadza ci, że twój Discord jest zbyt aktywny?
Czekaj, na razie nie odpowiadam na trudne pytania, bo, bo mam tutaj grube kokosy do zarobienia. O k***a, dwie lerki. Tych, z którymi walczę, nienawidzę ich. Tych sąsiadów. Przyszedłem, przyszedłem ich online rajdować w nocy. Wziąłem ze sobą sześć rakiet. Oni wiedzieli, że idę do ich bazy z rakietami, to wysyłali na mnie, bo ich sześciu albo siedmiu grało w bazie. Jeden za drugim. Respili się na stu bagach z kamieniami, mnie napierdalami, mieczami. No po prostu zmasakrowali mnie liczebnością i śpiworami, aż w końcu jeden z nich wyszedł na dach, a z noktowizją i mnie zajebał i nawet jednej rakiety nie wystrzeliłem, bo mnie po prostu otoczyli liczebnością. Patrzcie, ile ich k***a gra. Z sześciu ich jest. Więcej ich jest. Ja pier... Tam jeszcze trzech biegło. Czterech, pięciu. What you kurwa want? Fuck off. Nie wiem. Nie wiem, uparli się na mnie. Dobra, no chcą kur walczyć, no to będą. No ja, ja nie, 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 nie oddam mojej bazy za darmo. Kurwa mać, no co za cwe. Każdy umie kur piętnastu grać. Pierdalaj kurwa z mojej bazy, pierdolony motłoch. Nie wiem, no w czterdziestu grałem, tak mam z nimi wygrać, no za dużo ich jest. Dobra, no jed jednego full kita udało mi się zabezpieczyć, więc jest okej. Wiecie ile ich gra? Jeden, dwóch. Czemu mi nie pokazuje ostatnich? Nie wiem, no z ośmiu. Nie poradzę sobie z ośmioma full kitami. No, nieważne jakbym dobry nie był w tą grze. Dobry w tą grę. Ale dostarczyli mi tak, dobrych rękawiczek, dobrej kurtki. Chodźmy to podmienić. Alone in Tokyo by sobie... No, powiem tak, no Alone in Tokyo czasami sobie radzi z takim zergiem. Ale zawsze kończy z dziurawą bazą. Taką, że no już nie ma co grać, więc... Potrafi wygrać taki rajd, ale no, po, no mówię, podziurawiona baza, nie? Potrzebuję kabel i narobić e, autoturetów. Trochę więcej, bo się już nie czuję, jak, jak mam być szczery, bezpiecznie w tej bazie. Bierzmy tutaj, bolta się przyda. Mam nadzieję, że ktoś...
Na arenie.
Na arenie, jebać.
Ambroży przyszedł debil pany. Jego jedyne hobby to jest szczekanie mi pod bazą wreszcie. Ja go nawet nie słyszę, co on tam pierdoli.
Message, a może przeskoczysz na serwery Weekly, to nie będziesz się nudził, jak wszystko już ogarniesz.
Muszę pouzupełnić medę, amunicję, wszystko. To nie zlutowali tej L R-y? M P K tu leży? Dobra, to jeszcze mam L R-kę. Zyskałem. Tu mi rozturetkę. Oni przyjechali samochodem i zablokowali wizję yy, i zlutowali to jedno ciało. Ogólnie ten klan, który mieszka, który okradł mnie z rakiet i ogólnie jest dla mnie zagrożeniem, mieszka gdzieś tutaj. I ty, no, wolałbym, żeby tutaj se poszli w chuj. Więc ja czasami robię tak, że kur, co zrobić? Piszę tak. X dwadzieścia trzy on top, best clan, dwa K Rockets. S. I po prostu zwracam na nich uwagę, że oni tu są. Ktoś to może przeczytać, zobaczy jakaś baza i tak dalej. To wiecie, psychologiczne takie zagranie, nie? To jest trochę jak propagandą nam imigrantów nasyłają na granicę. Chiny czy tam chuj wie, no nie, nie jestem geniuszem politycznym, ale no podobna zasada. Nasyłam na nich ludzi, którzy myślą, że są bogaci. No nie wiem, no, no nie wiem, kto nasyła tych imigrantów propagandą, w, wciskając im kit, że Polska coś tam rozdaje. Rosja? Kto, kto próbuje zdestabilizować gospodarkę polską? Chyba Rosja. No, no to pomyliło mi się Rosja w takim razie. Czy tam, nie wiem, Niemcy, nie jestem pewien. No polityczny nie jestem, ale każdy wie, o co chodzi. Ale właśnie na podobnej zasadzie działam, nie? E, mogę jeszcze jeden autoturet postawić sobie, wiecie? Mam pomysł, jaki turet zrobię. Kur, będzie piękny. Zajebisty będzie ten turet. Tu, tu, tu i tu. Ustawiam ten autoturet głównie przeciwko tym ludziom, nie? Ty, no, no świetny jest ten turet tu. Jest git. No i dam siatki, więc jak ktoś będzie walił H V-ki, to to powstrzyma to, nie hitnie tureta. Albo no zada naprawdę połowiczne obrażenia. I myślę, że tutaj bym wziął nawet M P K. Pomysł mam taki, że zrobię ukrytą bazę moją, która otwiera się na przykład, cały czas jest zamknięta, ale jak na przykład są dy-, dymy, to się na przykład respię i otwieram, nie? Turetkę, to też jest spoko. Czyli na przykład tu mam bazę, jest otoczona turetami, ale już więcej nie mogę dać, bo jest limit dwunastu, ale kawałek od bazy, tam gdzie często są dymy, się strzelają albo mogą przyjść mnie zrajdować, postawię mały domek z schowanymi turetkami, na przykład za garażówkami, na przykład, nie wiem, atakują mnie, zniszczyli mi parę turetów, to na przykład otwieram i ich napierdolę. Tylko że ich gra dziesięciu i są bardzo dobrze uzbrojeni i dobrze grają, więc w teorii jak chłopy będą mieli sto rakiet, milion hafajek, to i tak mnie rozpier... Trochę, trochę tak jakbym był na ich łasce, nie? Ale myślę, że... Wydaje mi się, że widzowie, ten klan, który przed chwilą zabiłem i się z którym strzelałem, wydaje mi się, że jestem ich celem do rajda. Pokażę wam czemu. Chociaż mogę być w błędzie. No to dzisiaj wstałem rano i wczoraj siedziałem na dachu przez cztery godziny i do nich napierdalałem, bo tutaj mieszkają.
<laughs> Myślicie, że zaszedłem im za skórę? Tylko że wiecie, oni mnie pierwsi wkurwili, nie? Przychodzę rajdować klan siedmioosobowy, sam versus siedem w nocy i bez zapowiedzi, ale online jeden na siedem. Co prawda mieli tylko jednego semika Rewiki i bylo, byli słabo uzbrojeni, ale kur... online jeden versus siedem, no respekt, to nie kur. Respią się, każdy z tych sześciu się respi, z kamieniem mnie kurwo głowie, maczetami kur... No nawet jednej rakiety nie wystrzeliłem i mnie za***ali po prostu, liczebnością i śpiworami. I mam nadzieję, że Facepunch, czyli ten serwer, zrobi kiedyś coś takiego, że jeśli na przykład zabijecie obok siebie, chodzi o to, że jeśli na przykład ja z kimś walczę, nie? Ktoś jest tutaj, ja jestem tutaj i go zabiję, to fajnie, żeby nie było czegoś takiego, że można w pobliżu się zrespić. Czajcie, o co chodzi? To jest według mnie najgorsza wada P V P w Raście, że walczysz ze śpiworami. Ale no, mogę se tak marudzić, pierdolić, chuj to zmieni, co mówię na streamie na temat tej gry. To znaczy, y, kiedyś, y, kiedyś można było spamować śpiwory w nieskończoność i jest taki limit od niedawna. Y, nawet nie od niedawna, ale w sumie tak od, nie wiem, pół roku, w sumie nie wiem. Ale to nie rozwiązuje problemu. Sam masz trzydzieści bugów obok bazy, no bo kurwa, muszę mieć te bugi obok bazy. Stary, no używam mety, której nie lubię, ale jak jej nie będę używać, to jestem w dupie. To jak, to gdzie tu jest hipokryzja? Szczerze, wytłumacz mi to, Better. Metą w Raście jest to, że napierdalasz wokół siebie pełno śpiworów. To jest meta. Jak ja jej nie będę używał, to jestem w p***ie. Padnę raz i nic nie mogę zrobić. I sam jej używam, pomimo że jej nie lubię, bo muszę używać, żebym mógł grać w tą grę. Ale nie lubię mety, ale gdzie mnie to czyni hipokrytą? No nie rozumiem takiego myślenia. Ja, ja ogólnie mógłbym pracować dla tej gry w Facepunchu, bo uważam, że mam kilka fajnych innowacji, które mógłbym do tej gry wprowadzić, że gra no jest fajniejsza. W ogóle zobaczcie, jak moja baza dużo surowców żre. To znaczy miałem dużo droższe bazy. Yy, jak grałem w Rusta, miałem kiedyś bazę, która żarła mi trzydzieści cztery ka metalu i tysiąc haku, ale no jest dość droga i tak, nie? Sam się naucz, po prostu wejdź do gry, poglądaj sobie pełno poradników yy, i sam dalej, tak się najłatwiej nauczysz. Musisz przeboleć pierwsze trzysta pięćset godzin w tej grze. Ja mam widza, który zaczął grać w tą grę i po pięciuset godzinach yy, grał lepiej niż jak ja miałem trzy tysiące. No, może przesadziłem, ale tak dwa tysiące. Tylko że moje pierwsze dwa tysiące godzin w Raście to ja za bardzo poradników nie czytałem i nie uczyłem się na poradnikach, tylko wiecie, ciężkimi metodami prób i błędów, a, a on osiągnął taki poziom cztery razy szybciej oglądając poradniki, nie? Dobre. Więc najlepszym sposobem, żeby nauczyć się grać w Rusta, ogarnie, ogarniać podstawy, jest y, na pewno obczaić sobie, jak działają monumenty, karty i po prostu takie najważniejsze tipy, jak, nie wiem, zrobić automatyczne przepalanie metalu w bazie.
Głupoty trochę, po sto H jesteś w stanie się fajnie bawić, poradniki sobie obejrzysz? No ja po stu godzinach w raście to biegałem z dzidą i krzyczałem na ludzi. No ja długo się uczyłem grać w tą grę. Ale w końcu tam, jak już miałem paręset godzin, tam nie wiem, trzysta, dwieście, coś koło tego, to poznałem ziomka, który miał pięć tysięcy godzin i mnie też trochę podszkolił i przyspieszyłem progres. Ale mówię, pierwsze dwieście, dwieście godzin moje to no poziom zero, prawie że. Ach, ten ma bloka. Czemu on ma bloka? Dobra, whatever. Czemu to ma bloka? Zbudowałem to kawałek zabawką. Plecak ma. dwanaście. O, patrzcie, kur... Ambroży. Jak zwykle mój stream sniper y, dowiózł i przyniósł mi itemki. Bardzo dziękuję, panie Ambroży. Kur, baterię, właśnie tego potrzebowałem, tak trasza nie mam. Czas pofarmić troszeczkę skałek w pobliżu baski, żeby mi piece y, nie stygły. Postawmy jeszcze jednego metalowego eksternala, żeby enemy nie mogło right base'a postawić. Właśnie na takie pociągi poluję, nie? Ten typek właśnie, który leciał, to z rakietą go napierdziada. No ale teraz się na tym nie skupiam, no bo yy, mam inny plan. Czemu nie zrobisz automatycznych medów? Wiesz co, czasami robię, teraz mi się nie chce. Ale czasami robię. Dobra, biorę potkę i po farmie kilka skałek w okolicy. Nie, nie zamierzam robić jakichś potężnych farmrunów, bo tutaj wszyscy są aktywni. Ale jak mam sfarmić parę tysięcy metalu, to chociaż na potce, nie? No już mi się zwróciła na przykład jedna potka, więc nawet na, na parę lubię odpalić sobie. Czemu bez drewnianej palisady? Bo mi się nie chce ich craftować. Powinienem mieć tą palisadę. O kurde. Dziękuję bardzo. Jaję mu matę. Proszę bardzo. Coś dobrego? Co to jest? Kurde, no taka gorsza nagroda, no shadow boxing. Wymyślasz mi jakiegoś przeciwnika, ja z nim walczę, a jak z nim walczę, to sobie wymyślam w głowie, zależy też kogo mi powiesz. E, niektórzy robią z tego przeróbki na YouTube'a i wychodzi śmiesznie, no ale taka nagroda, taka troszeczkę gorsza. Oby ci teraz coś lepszego padło.
O. Ja pierdolę. Robiłem już dzisiaj trzydzieści pompek. Wyleciało trzydzieści pompek. O, no nie wiem. <laughs> Przecież się zesram po tych pompkach. Już robiłem trzydzieści pompek dzisiaj. No dobra, no nie wyleciał ci jackpot. Powiem tak. Uważam, że te koło fortuny jest dość drogie. Nie no, yy, trzymajmy się koła fortuny. Yy, mógłbym sobie dać nick na czole, jest to dla mnie wygodne, ale wolę te dwie nagrody dla ciebie wykonać. Yy, padło średnio, no ale mogło być gorzej. Jeje o matę. Powiedz mi, to te dwa zakręcenia jackpot, no to musisz czatu pytać, nie? Czy się zgadzają. No bo to jest, yy, no, ko- los to los, nie? Zakręcić mówi za jackpota za te pięć subów? To od widzów zależy, jak wszyscy piszą tak, to ci zakręcę jacka. Ty, no wszyscy tak napisali, no no dobra, widz nasz pan. Co tam wypadło? Niebieskie. Yy, wyleciał ci autograf ode mnie, od mojej yy, partnerki z pocztówką z Francji. Mam takie pocztówki z Francji, yy, kupione właśnie przez Renatę i magnesik z Francji. Kilka moich widzów już dostało magnesy. Czemu gówno? Ej, no i mo fajne. To znaczy powiem tak, no ktoś się może bardzo cieszyć, ktoś może być zawiedzionym Maciusiem. No nie wiem. Yeah, we playing twenty people in base, so... Yeah, call me bitch, you play fucking ten people. No i po chuj do mnie napierdala i nie pozwoli mi powiedzieć lamus. No chłopy kur dziesięć osób grają, no kur każdy tak umie. Play more people, twenty, one hundred people in your base. No, noobs. Big Zerg. Skilled. Pisze, że loaded są. Chciałbym, żeby ich ktoś wypierdolił.
Message, ale mordą kłapiesz przed tym kompem. Szkoda, że jak wychodzisz z domu, to obowiązkowo gaz wieprzowy w kieszeni.
A co ma gaz wieprzowy do Rasta? No ja zawsze chodzę z gazem, no. Chociaż zauważyłem, że ludzie w Pile są bardzo sympatyczni. I moi widzowie w Pile też są naprawdę sympatyczni. Ale no, e, no nie wiem, no zawsze się trafi jakiś idiota, no. Z nożem wyjdzie, kiwie, no. Mamy tak chory kraj, jeśli chodzi o samoobronę, że ktoś cię zaatakuje z nożem, okradnie, jeszcze mu zrobisz krzywdę, to jeszcze będziesz miał problem w sądzie. Czy jestem bardziej prawicowy czy lewicowy? Jeśli chodzi o integrację Polski, granice imigrantów, jestem prawicowy. Jeśli chodzi o to, o, o Europę, o kulturę, to też jestem prawicowy. Jeśli chodzi o prawa kobiet, rodzenie, aborcję, to jestem bardziej lewicowy. Jeśli chodzi o L G B T, jakieś trans i tak dalej, to bardziej w stronę lewicy, ale tak no, tak po środku. Są zalety, które jakby Trzaskowski został prezydentem, mi się podobały, a są zalety, które mi się podobają, jak Nawrocki jest prezydentem, nie? Na przykład przez to, że Nawrocki został prezydentem, wiem, że nasza Polska nie będzie jak e, e, Londyn wyglądać i jak Paryż, e, co mnie pociesza to, na przykład. No i tutaj jestem prawicowy. A nie wiem jeszcze, jakie są prawicowe, lewicowe poglądy, w jakim aspekcie. No, wa- wa- ważniejsze nie ma chyba, no nie wiem, poda- podatki czy tam pieniądze to ja się nie, nie jakoś <laughs> nawet super na tym nie znam, więc nie jestem ani prawicowy, ani lewicowy. No odpowiadam na pytanie widza. Ja na przykład lubię się obnosić z moimi poglądami politycznymi. Oczywiście nikogo nie zmuszam do swoich poglądów, nie hejtuję niczyich poglądów i tak dalej. Dla mnie na przykład najważniejsze, szczerze u mnie no w priorytecie top trzy najważniejszych rzeczy jest, żebyśmy nie mieli nielegalnych imigrantów, nożowników na ulicach i żebym się czuł bezpiecznie w mieście. Na przykład to jest u mnie w top trzy najważniejszych rzeczy. No i to jest na przykład e, pogląd mocno prawicowy, tak? Dobranoc. Dobra. Kurwa, jestem bogiem w tą grę. Gdzie go zajebałem? Biegnie do ciała, widzę. Ja kurwa mu nie odpuszczę, ty. Ja pierdolę, no zaraz coś zrobię. No nie wiem, no co, co to jest? No kurwa, co to ma być za dziadostwo? Buduję se eksternala, wybiega z dupy dwóch na mnie typów, kradną mi tifiki, budują kurwazy. No ja pier... nie wiem. Nie wiem, szkoda prądu. Jak ja nie lubię tego jumpa. Dobra, idziemy farmić. Nie pruję do nich, bo no nie ma po co. Jak będę do nich strzelał, to równie dobrze mogę wyjść na dwór i wsadzić chuja do gniazda szerszeni, no. Nie będzie to przyjemne. Nawet w sumie chyba śmiertelne by to dla mnie było. Ty, no jakby mnie kilka szerszeni urządliło w fiuta, to chyba by mógł umrzeć, nie? Chyba jo. Taki siomek farmi. Zajebista ta gra. Pikuję z prefire'em i tracę na takiego typa sześćdziesiąt H P z bliska. I zaraz mnie zrespi się w bazie i mnie zapierdoli.
No, ale no, pierdoli mnie ta gra. Ja pierd... Nie wiem. Ej, wydaje mi się, że oni stream snajpią, ci ludzie, bo gdzie ja nie wychodzę, to oni już są na mojej dupie, te chłopy. Albo zabiłem ich kumpla, jedno z tych dwóch. Albo ten ziomek, to, to był ich ziomek. Zaraz zobaczę, bo ja wiem... Y... Ja, ja wiem jaki... Y... Albo to jest najlepsza grupa P V P, jaką kiedykolwiek widziałem w Raście, taka, że no S-tier, że najlepsi gracze, jakich spotkałem, ośmioosobowy zerk. Albo mogą cheatować. Naprawdę, no chłopy grają wybitnie. Grają jak zorganizowana grupa i bardzo dobrze grają. Aż za dobrze. Zreportowałem ich i nie mają bana, więc chyba są czyści. Co prawda wkurzają mnie, ale no muszę przyznać, nieźli są. Ale mogliby się odjebać, no kurwa, no nie poradzę sobie z nimi. Jezu, czemu oni się nie odjebają? No co oni mają za problem, kurwa? Mam naprawdę siedzieć na tym zażeganym dachu jak idiota? Nie wiem, no wkurzają mnie, no zaraz wyjdę na dach. No siedzą mi pod domem od godziny, no pierd... takie granie, no zaraz wyłączę streama. No nie chce mi się, widzowie, sorry, że narzekam, no nie chcę narzekać, płakać czy coś, no ale mam kurwa ośmiu nerdów pod domem. Jeszcze mam stream snajpera, no. Co robią? No zabijają mnie ciągle, jest ich ośmiu. Ty po co ja to rozpierdalam?
Sram ci na Renie, jebać Renie, jebać Renie szmatę, będzie ko...
Przecież ten typ jest odklejony. Ten Ambroży to jest kurwa największy idiota. Ja w ogóle go o, zablokowałem w grze. Ja go zablokowałem i miałem go muted i teraz on może do mnie gadać. Yy... Yy, zapomniałem, jak się mutowało kogoś, żebym nie, nie słyszał go w grze, pomimo że mam voice włączony. Bo ja go odmutowałem, nie wiem po chuj, to jest idiota. Yy, nie wiem, jak go zablokować. No, no nie wiem, ty, jak go zmutować. Nie wiem, jak kogoś zmutować. Nie, kutas, wiesz co, ten typ nie stream snajpi, po prostu mitomania jak mamon. Hmm.
Ej, spedal, kiedy idziesz na policję? To jeba. Ci w renie. Kurze się wjeżdżają ją własną szmatę. Pamiętaj o tym.
Imponujące. Nie no, szukamy odpowiedzi w internecie w czacie G P T, jak go zmutować.
Halo?
O, halo.
Hej, hej Olek, tylko na chwilkę.
No siema.
Właśnie skończyłem coaching. Yy, dzięki, że siano wysłałeś, doszło.
Nie ma problemu, nie ma problemu.
Dzięki mega, super. No, no to tyle w sumie.
Nie ma problemu, kurko moja kochana.
A ty co robisz?
Wraścika właśnie streamuję.
No i zajebiście, Oluś, tak trzymaj, rób swoje. Dobra, idę na kurczać dalej w T F T, także powodzenia.
Miłego, miłego grania.
Elo.
Pa. Kurwa, co za c*** ten werki. Jakbym teraz dostał propozycję od admina, że ich wypala za trzysta złotych, to nawet bym nie myślał, nie? Z tego serwera. Powiem tak, jeśli chodzi o toksyczność, to oni nie są jacyś toksik, nie wyzywają mnie, czy nie, nie obrażają mi rodziny. Ale jeśli chodzi o gameplay, to naprawdę no dawno takich agentów nie spotkałem. Będę z wami szczery. Są kurwa w ośmiu i cwaniaczą. Co ja mam zrobić? Na ośmiu, kurde, graczy. Nic nie zrobię. A, nie możesz gadać, ty, debil. Muta dostał, chyba działa. Chyba zmutowałem tego AMBROŻEGO. Już mi nie będzie jebać pod bazą. Już jak miałem kiedyś tego stream snipera, który poświęcił osiemset godzin na stream snipowienie mnie, co mnie tak męczył, Nightmare of Outpost, nie wiem czy kojarzycie na pewno. Legenda stream snipingu. To on nawet na przykład rodziny nie, mi nie obrażał, czy nie, nie wyzywał mi matki, czy chuj co. Ani razu. On po prostu, no, wkurzył mnie w grze, po prostu zabijał mnie, nie? I było to chujowe, ale nie wiem, jakoś tak... Kiedyś mnie to wkurzyło, a teraz sobie pomyślę, jak mam tego AMBROŻEGO, to że to nie było jakieś aż, aż tak chujowe. Ogólnie plan jest taki, że jak ktoś idzie pociągiem, to walę w niego rakietami. Tylko że chyba tylko raz ktoś tędy jechał, od kiedy odpaliłem streama. To nie wiem, czy trochę nie szkoda prądu. Ale P V P? Stary, wiesz jak ta gra działa? Ta gra działa tak, że jest ich ośmiu i nie mam z nimi szans, jak się postawię i nawet wygram, to i tak nie wypierdolą, jak będę spał. Nie wiem, nic nie zrobię, widzowie. Dobra, słuchajcie, ja spierdalam, idę sobie zrobić kolację.
Uj, waleron, tłusta jak salceson. To moja tłusta świnka i melanż jest przeginka, tłusta jak salceson. Uj, waleron, tłusta jak salceson. To moja tłusta